W Unii Europejskiej? Dowiesz się z podcastu Europe Direct Piotrków Trybunalski. Zapraszamy.
Przy kawie o Europie. Na program zaprasza Europe Direct w Piotrkowie Trybunalskim.
Małgorzata Kociniak i Anna Jędrzejewska, Europe Direct. Witam panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prowadzą od wielu lat edukację związaną z Unią Europejską. Kończy się jakiś etap, taki pięcioletni. Co byście panie powiedziały o tym etapie?
No tak, tak u nas to działa w takich okresach pięcioletnich. Kończy się ten okres w 2025 roku. Ostatnie 5 lat, które też było trudne, dlatego że zahaczyło o pandemię. Zupełnie musiałyśmy zmienić jak gdyby podejście, dotarcie do tych osób, z którymi rozmawiamy o Unii Europejskiej. Ale dużo się zadziało faktycznie, że wciąż rozmawiamy, wciąż prowadzimy edukację europejską w szkołach, wciąż spotykamy się na dużych imprezach, gdzie mamy swoje stoiska, gdzie do nas ludzie podchodzą i pytają o sprawy związane z Unią Europejską. W ostatnich latach oczywiście pojawia się temat wojny w Ukrainie i takiej zmiany geopolitycznej. Także to są często trudne tematy, które podejmujemy.
Ja mam wrażenie, że panie musicie być bardzo elastyczne, ponieważ po pierwsze zmienia się cała właściwie polityka świata. Często dochodzi do tego, że ta Unia jest postrzegana różnie i to przez naszych obywateli. Po drugie, zmieniają się obywatele. Oni dorastają, część dorasta, część się pojawia nowych i też różnych. Jak sobie z tym radzicie?
No właśnie staramy się docierać jak gdyby do wszystkich, już nawet do najmłodszych, bo prowadzimy zajęcia Unii Europejskiej dla zupełnych maluchów, przedszkolaków, poprzez szkoły podstawowe, ponadpodstawowe. Trafiamy do studentów, dorosłych, młodych dorosłych i do seniorów. I wszystkim staramy się pokazać, jak ta Unia naprawdę działa, żeby te ich takie decyzje o życiu, a potem wyborcze, były oparte na rzetelnej wiedzy, a nie na przykład na dezinformacji z internetu. Dlatego staramy się po prostu pokazać, że Unia ma swoje plusy, minusy, na czym ona polega, że Unia to jesteśmy także my, a nie oni. I dlatego staramy się zaczynać od maluchów, gdzie się bawimy na przykład z flagami z małymi dziećmi. A kończymy na przykład na seniorach, gdzie byliśmy z seniorami w takim centrum multimedialnym Europa Experience w Warszawie, gdzie nasi seniorzy mogli wziąć udział w symulacji obrad Parlamentu Europejskiego. I bardzo im się to podobało.
Która grupa jest najwdzięczniejsza?
Myślę, że my bardzo lubimy rozmawiać z młodzieżą.
czyli takie szkoły średnie, w których ta rozmowa o Unii Europejskiej jest ciekawa, dlatego że my pytamy, co oni cenią w Unii Europejskiej, czego nie, i oni dość odważnie mówią i jest to taka fajna dyskusja. Nie jest to tylko taka jednostronna informacja od nas, czym jest Unia Europejska i jak działa, ale zwykle jest to dyskusja o tym, co jest fajne, co jest niefajne w Unii Europejskiej.
Co jest fajne, co jest niefajne w Unii, a my staramy się po prostu pokazywać te rzetelne informacje, żeby oni tą swoją wiedzę i to swoje stanowisko wobec Unii opierali rzeczywiście na faktach.
A powiedzcie panie, czy te grupy, z którymi się spotykacie, bardziej są nastawione na Unię Europejską i widzą, że dobrze, że jesteśmy w tej Unii Europejskiej, czy właśnie negują? Jak to wygląda tak na co dzień?
Bardzo różnie.
Bardzo różnie, tak.
Dlatego, że co ciekawe właśnie seniorzy z reguły bardzo sobie cenią Unię Europejską, dlatego, że widzą ten skok cywilizacyjny, które Polska poczyniła właśnie będąc w Unii. Z młodszymi bywa różnie, ale myślę, że to wynika z tego, że młodzi ludzie, którzy się urodzili już w Unii, to nie wiedzą, że wiele rzeczy, które jest dla nich oczywistych, jest właśnie wynikiem obecności w Unii. I gdyby na przykład w Unii Polska nie była, to byśmy je mogli stracić. Widać podróżowanie, tak, swobodne po całej Europie, możliwość studiów, pracy, edukacji za granicą.
Generalnie my jesteśmy też społeczeństwem takim proeuropejskim. To też wykazują przecież badania, że większość Polaków nadal bardzo sobie ceni bycie w Unii Europejskiej.
Nadal
Więc tych eurosceptyków jest mniej. I my też staramy się odnosić do tej dezinformacji, o której Ania mówiła, która często się pojawia w takiej narracji o Unii Europejskiej, że ona jest zupełnie zła i trzeba natychmiast z niej wychodzić. I myślę, że tutaj naszą rolą jest właśnie taka rzetelna informacja o tym, jak faktycznie jest i że nie jest tak źle i że na przykład Brytyjczycy, którzy wyszli z Unii Europejskiej, <laughs> tak, nie do końca są z tego zadowoleni.
gorzko tego żałują już w tej chwili.
Rozumiem, że te 5 lat to jest podsumowane i jakby zakończone, ale przed wami na pewno następny okres. Nie będziecie, panie, rezygnowały z dalszej edukacji.
Nie zrezygnowałyśmy. W tym roku wygrałyśmy konkurs Komisji Europejskiej i jesteśmy przez kolejne 5 lat, będziemy przez kolejne 5 lat w Piotrkowie Trybunalskim. Pozostaje ten punkt w Piotrkowie i pozostaje jako jak na razie jedyny w województwie łódzkim, także bardzo się cieszymy. Przed nami spore wyzwanie, żeby tym naszym działaniem i tą edukacją europejską objąć całe województwo.
Małgorzata Kociniak, Anna Jędrzejewska, Europe Direct. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Przy kawie o Europie. Audycja jest współfinansowana ze środków Unii Europejskiej.
Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową i Facebooka.